Slimebola gdzieś słyszę, albo nie. Dobra. Pójdziemy w miejsce tam właśnie. Zginęliśmy przez tego creepera i o tam właśnie gdzieś tam właśnie dostałem jedzenie i właśnie jeszcze nie wrzuciłem jednego filmiku. A, nie wrzuciłem jeszcze innych dwóch filmików. Posłuchajcie. Tak, nie wrzucam dwóch filmików na przykład jak nakręcę z tydzień temu, a nie wrzucam go właśnie teraz, to was za to bardzo przepraszam. Jednak tak, wiecie, zapominam się czasami, albo kompletnie na razie nie mam na to ochoty, albo nagrywam coś innego i później właśnie dopiero później po tym nagraniu to wrzucam. Właśnie teraz tak jest z tym filmem, teraz mi się właśnie dzisiaj mi się przegrał taki film. Was za to przepraszam, obiecuję, że się poprawię, już tak nie będę robił, że dopiero na przykład jak teraz nagram, to że na przykład jutro wrzucę, jednak jutro nie mogę, bo muszę te zaległe. Więc w sobotę i niedzielę rzucę, mam akurat czas, też nie jestem specjalnie zajęty, więc wrzucę ten film. Zobaczę też, ile my nagrywamy w ogóle. Aha, już są dwie części. Będę musiał sobie pobrać najnowszą wersję Frapsa. Dobra, dam. Już tak widzę tam zombie. Creepera też widzę, co mnie akurat ten widok specjalnie nie cieszy. Tam też creepera przy moim domu widzę. A niech pierdnie. To ja go pierdnę w mordę. I może zrobię jeszcze jakiegoś youtubera najlepsze momenty. Planuję SKKF-a. A teraz zombie planuje zrobić najlepsze momentu, jak zabić playera. To znaczy Przebora, nie wiem już. A teraz ty, creeperze, ty i ja. Ej no. Ale to... O. Czemu ludzie od razu giną? Czemu zwierzęta od razu giną, kiedy ja chcę ich zabić? O, lol. <gasps> Nie! Kurde, prawie mogłem właśnie... I zgadnijcie... O Jezu, ja do morza uciekam. I teraz zgadnijcie, co prawie mogło się stać. Prawie... Nie, mogłem tak, nie zauważyć Creepera, a Creeper właśnie mógł mnie zabić, słuchajcie. To właśnie to jest tak... A wiecie co? I tak, niedługo właśnie chyba wyjdzie jeden i właśnie tak. Może też pokażę na przykład, o, wiem, jeszcze inną serię nakręcę, na przykład taką serię, że na przykład jak wychodzi jakaś nowa wersja i są jakieś zmiany, to ja właśnie z tych zmian nakręcę właśnie jakie zmiany się pojawiły. Myślę, że to wam pomoże, bo jeżeli właśnie coś macie nowego niż wcześniej mieliście i właśnie nie wiecie, co do końca z tym chodzi, to ja to nagram, chętnie wam to wytłumaczę, dla mnie to wcale nie jest problem, tylko nie wiem, 5, 10 góra minut, what? Któregoś dnia, w którymś odcinku, jak będę miał nowego frapsa, to tak zrobimy, żeby tutaj nie było wody i się będziemy kopali w dół. Otóż na moim dachu jest pająk. Jeżeli go nie widzicie, to bardzo proszę. I niestety musi mieć uprawnienie. Musi mieć ten pająk uprawnienia, żeby wchodzić na mój dach. A dopiero jak będzie skakał, to już po prostu będzie zaczepiście. No, super zauważył mnie. Widzicie? I właśnie na czym to, dlatego to zrobiłem czemu. Zobaczcie, na przykład ja tutaj ustanę, na przykład pająk, taki creeper czy tam pająk wpadnie w pułapkę! O ty kurde! O, fuck. Na przykład takie rzeczy, na przykład to mnie goni? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ale creepery nie umieją biec! Ojajajaj, dobra. Kurde. Dzięki ci. Właśnie dlaczego to zbudowałam? Tak. Żeby tak mi na przykład, jak na przykład tutaj wychodzę, kurde, patrzę w prawe, z lewej creeper nie zauważa, wchodzi dwa szkielety, chcę uciekać, szkielety mnie zabijają, później ja z nimi walczę, creeper wybucha i deda. A później na przykład tam jeszcze dwa szkielety. A właśnie to zrobiłem na przykład. Na przykład, żeby na przykład wziąć moby, potwory w pułapkę i na przykład tam szkielet, tutaj od razu spłonie, zombie, pająk tutaj i creeper się odrespał, a Enderman to oczywiście wiemy co zrobić, czyli się tepnie. Słuchajcie, też pewnie się zastanawiacie, czemu mój kanał nazywa się PrzeborAnd Ozzy. Otóż tak, Przebor wziął się z Przebor, czyli ode mnie, i Ozzy wzięło się od Super Ozzy'ego. I pewnie zapytacie, czemu tak jest, ponieważ jeżeli nawet zauważyliście, to bardzo dużo odcinków nakręciłem właśnie z Ozzym. Bardzo dużo nakręciłem, na jego kanale jest też jeden filmik ze mną, na Other Planet. I no to tak normalnie tak, ja na przykład z nim chyba 6 odcinków nakręciłem, a on ze mną jeden, czyli 7 odcinków. To a z Kacplayem nakręciłem 4. Nie, nie wiem, z Ozim to ja nie wiem, ale dużo nakręciłem. A z Kacplayem 4, bo raz jak na Skype'ie tylko ze mną gadał. Wow, łucznik most enchantowany. To znaczy szkielet. O, właśnie o tym mówiłem. A później 3 odcinki właśnie z drużyna Kimela. To możecie właśnie bardzo wiedzieć. Na początek tego szkieleta zabijemy. Patrzcie, patrzcie, Pocahontas! Auć! Tak? Poczekajcie chwilę. Co? Tak, tata teraz ze mną zażartował, tak samo jak ja z niego.
Dzięki! Wow! Jaki fikołek! Właśnie tylko pająków nie lubię. W ogóle jakoś powiem szczerze, też mi do gustu w Minecrafcie nie nie są w guście moim w Minecrafcie. Też nie mają mojego gustu. Uważam, że powinno się zlikwidować, ponieważ tak, pewnie właśnie dużo jest skarg. Nie wiem, na przykład do Mojangu, że przez pająka praktycznie co chwila ginął. Oddaj mi please! O, dzięki, teraz szybko do domu, do domu, do domu, do domu, do domu, do domu. O nie. O. <clears throat> Otóż dał mi 8 strzał, a ja chciałam zenchantowany. Właśnie na przykład zobaczcie. Na przykład, bo szkielet ma łuk, co nie? To wiecie, co dla mnie powinien dawać kości też, ale na przykład oprócz kości, na przykład strzałę i łuk właśnie powinien dawać, bo to właśnie co powinno z niego wypadać, to właśnie to powinno z niego wypadać.
Czegoś chcesz jabłuszko czy nie? Czekoladki zjesz może zaraz. Jabłuszko?
No właśnie. Ok, zobaczcie, na przykład właśnie powinno właśnie tak być. Dla szkieleta wypada łuk i strzały, albo zamiast strzału kości, na przykład z pająka nić, a nie jakieś tam oko pająka. A z creepera to powinno chociaż siarka wypadać. I nie wiem, na przykład zapalniczka, ponieważ to jakby się podpalało. W stylu. Więc jak widzicie, te zombie zaczęły ze mną filtrować, jednak ja nie będę zrobił przyciągania. Tuż. Haha. Debil. Debil. Nara, frajerze. Kurde, schował się pod liściami. Nie! Kurde. Zostaw mnie! Ty potworze! Moje pierwsze zastosowanie łuku. Super. Pierwszy raz użyłem w tej sytuacji łuk, ponieważ jak już widzicie, miecze mam połowę. No tak, w tym odcinku, to bym tak powiedział, informacyjny to był bardziej. Zobaczę też przy okazji, ile nagrywamy, bo może być 3 części, nie, na szczęście jest tyle. Tyle jak powinno być. I posłuchajcie mnie ostatni raz. Jeżeli macie jakieś pytania, to zawsze udzielę pomocą.
Zawsze udzielę właśnie, jak macie jakieś pytania, to ja zawsze pomocą udzielę. Napiszcie mi po prostu w komentarzach, ja zawsze udzielę pomocą, ale dobra. W tym momencie właśnie kończymy nasz odcinek, który wcale nie był do końca taki super, ale wam powiedziałem wszystko, a więc dobra. Ja jestem Przebor, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, oceniajcie. Nie zapomnijcie właśnie dać subskrybację, o czym mówiłem, i łapki w górę, komentarz też. A więc na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.